Jesteśmy po takich trudnych wydarzeniach w Białymstoku. Jak ty odbierasz to, co się wydarzyło? Bo mówi się o polowaniu na ludzi nawet w tym mieście.
No wiesz, tego to aż tak bardzo nie słyszałem. Jest to straszne, że Polska nadal jest tak mało tolerancyjnym krajem. Bo jak żyjesz w Warszawie, to jednak ten nasz świat, w którym my się obracamy, jest bardzo otwarty, tak? Ja oczywiście wiem, że Warszawa to nie Madryt, to nie Paryż, ale jednak myślę, że ludzie żyjący w stolicy są dużo bardziej otwarci. No, zaskoczył mnie ten Białystok. Jest to bardzo przykre i myślę, że wiele, wiele jeszcze rzek musi upłynąć, zanim coś tam się zmieni. Ale fajnie, że jest w ogóle taki ruch i taki zryw, bo może no, te młodsze pokolenia uzmysłowią sobie, że po prostu Polska jest dla wszystkich tak naprawdę. Natomiast myślę, że bardzo ważna rola tutaj też telewizji i mediów, żeby no, pokazywać po prostu ten normalny europejski świat, bo jesteśmy częścią Unii Europejskiej, więc te prawa i zwyczaje powinny być takie same wszędzie. Lub przynajmniej wszystkie prawa człowieka powinny być honorowane i tolerowane, tak by każdy, kto mieszka w naszym kraju czy w innym kraju i nie sprawia komuś krzywdy, po prostu mógł spokojnie żyć.